Kolejny koszt kredytu hipotecznego – ubezpieczenie niskiego wkładu własnego. Czym jest wkład własny? Gdy kupujesz mieszkanie za 100 tysięcy, a wykładasz z własnej kieszeni 20 tysięcy, to masz 20% wkład własny. Tak więc jak sama nazwa wskazuje, ubezpieczenie niskiego wkładu własnego to opłata, jaką ponosi kredytobiorca, gdy nie ma dostatecznie dużych środków finansowych. Nieprzypadkowo wspomniałem o 20% wkładu własnego. Ubezpieczenie to w przypadku kredytów w złotówkach pojawia się właśnie wtedy, gdy kredytobiorca posiada mniej niż 20% własnych środków w stosunku do wartości nieruchomości. Co to oznacza? Trzymając się przykładu na zakup mieszkania za 100 tysięcy. Jeżeli kredytobiorca wykłada z własnej kieszeni co najmniej 20 tysięcy, to ubezpieczenie to nie występuje. Koszt pojawia się, gdy wkład własny jest mniejszy. I tak, jeżeli kredytobiorca wykłada na przykład 10 tysięcy, to ubezpieczamy brakujące 10 tysięcy. Jeżeli nie może wyłożyć ani złotówki, no to ubezpieczamy brakujące 20 tysięcy. Tak więc jeżeli wkład własny jest niski, to na racie kredytowej wisi ubezpieczenie. Jeżeli jest dostatecznie wysoki, to ubezpieczenie znika.